No, myśląc o procesach inflacyjnych teraz, które się dzieją i myśląc o tym, co można z tym zrobić, żeby w jakiś sposób ulżyć wszystkim, no wypada dostrzec jedną rzecz. Większość komentatorów, mówiąc o wysokiej inflacji, zwłaszcza z takiej perspektywy światowej inflacji, tego co na całym świecie widać, zwraca przede wszystkim uwagę na ceny nośników energii, paliw. Nas w Europie w szczególności biory, boli gaz, który prze-, przekłada się na, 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 na ceny prądu. No ale proszę zobaczyć, że w naszej przypadki, w naszym przypadku naszego kraju mamy taki splot bardzo wielu czynników, które istotnie wpływają na wzrost kosztów wytwarzania. Jak przed chwilą rozmawialiśmy o dynamice cen przemysłowych, no to one między innymi to uwzględniają, no oczywiście ceny w usługach tak samo. My mamy cały czas lawinę zmian, które powodują, że koszt wytwarzania jest droższy i to nie jest tylko i wyłącznie ta energia. Więc trzeba pamiętać, że chociaż oczywiście bardzo dużą część dzisiejszej inflacji musimy przypisać temu, co się dzieje na, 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 na rynkach energii, no trochę też na rynkach żywności, no to tak naprawdę duża też część inflacji to jest po prostu wzrost niewspółmierny kosztów wytwarzania i wystarczy tą litanię rozpocząć nie tylko od energii, ale od ceny pozyskania wody, od tego, co się dzieje ze śmieciami, ile kosztuje ich usunięcie, tego, co się dzieje ze zmianami przepisów, do których trzeba się dopasować, do tego, co się dzieje z płacą minimalną. Wystarczy pokazać, że w dwutysięcznym roku rozpoczęliśmy styczeń od szesnastoprocentowego zwiększenia płacy minimalnej, a potem były dwie kolejne siódemki, tak więc to, to, to zwiększa koszta wytwarzania. Tam są jeszcze liczne inne elementy, pojawiają się dodatkowe e, jakieś opłaty, daniny, wprost nie nazywane podatkiem, no ale, ale to jest. I to po prostu wszystko przekłada się na cenę konsumentów. Więc dla mnie takim wymarzonym pakietem antyinflacyjnym rządu to by było to, że wszystkie pomysły, które w tej chwili są gdzieś zaprogramowane i między innymi one się będą przy, przyczyniały do tego, że koszty wytwarzania będą bardzo istotnie rosły, no to trzeba było odłożyć chociaż na rok albo na dwa i potem je wprowadzać, ale bardzo powoli, żeby tej inflacji nie dynamizować. No jeżeli mielibyśmy zgadywać, ile z tej blisko siedmioprocentowej dla października inflacji konsumenckiej to są te zmiany kosztów dodatkowe poza energią, no to ja bym stawiał na jakieś dwa, dwa i pół procent, więc bylibyśmy zupełnie gdzie indziej z inflacją, jakbyśmy mówili o pięcioprocentowej inflacji, a nie o siedmiu, tak, czy cztery i pół. W związku z tym myślę, że takie pakiety antyinflacyjne przede wszystkim powinny zawierać to, że zostaną odroczone zmiany albo odwrócone te, które taki gwałtowny wzrost kosztów wytwarzania przyniosły. I wtedy moglibyśmy się zastanawiać, czy to jest skuteczne, czy to jest dobre. Bo proszę zobaczyć, panie redaktorze, że tak naprawdę no fajnie, że pojawią się jakieś elementy związane z tym, że po, poprawi się los ludzi najbardziej, że tak powiem, poszkodowanych, tych w najgorszej sytuacji, no ale to tak naprawdę jest troszeczkę no, pudrowanie ciężkiego zachorowania, a nie tak naprawdę leczenie go, tak? No bo ta inflacja będzie tylko dla części obywateli najbardziej poobijanych, ona będzie od, przez jakiś czas odrobinę mniej uciążliwa, tak? No ale będzie. Więc to nie jest pakiet antyinflacyjny, tylko pakiet e, taki bardziej no, rekompensat. No. A, a co mają powiedzieć ci, którzy w te widełki pomocowe się nie dostaną? Oni będą inflację odczuwać i, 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 i tyle.